Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tej scenerii. Pewnie niektórzy już pod komentarzami dali znać, no widzisz, wojna jest, tragedia, sypiemy się, trzecia wojna światowa, zginiemy wszyscy. Jest jakaś ograniczona działalność militarna wojsk rosyjskich na terenie Ukrainy i tych samozwańczych pseudorepublik, które zostały praktycznie do Rosji włączone, ale ciężko jest powiedzieć, że by to była wojna na pełną skalę, tym bardziej, że nikt jej oficjalnie nawet nie wypowiedział, czyli te starcia, które się tam teraz odbywają, z punktu widzenia prawnego, żadnym konfliktem militarnym nie są. Yy, tylko są to zwykłe, st-, st-, takim wiesz, takim wiecie, punktu widzenia faktycznej wojny wypowiedzianej, prowadzonej na pełną skalę. Są to pewne starcia militarne, yy, które mają na celu wywoływanie oczywiście paniki na samej Ukrainie, zwłaszcza w krajach sąsiednich, żeby wpływy rosyjskie mogły się w pełni ujawnić i powiedzieć, że przecież bądźmy grzeczni, bądźmy spokojni, a car Putin na pewno da nam spokój, tylko się mu podporządkujmy. Chodzi o podzielenie narodów zachodnich w ramach NATO, o podzielenie także rządów, jeśli chodzi o opinię na różne rzeczy, czy też stosunku wobec Rosji. Stara polityka dzieli rządź, nic więcej. Przy ograniczonych akcjach militarnych, które media rozdmuchują, tak jak to było ostatnio dwa lata temu, byle jakie wydarzenie do rangi dziejowej tragedii, Rosja zyskuje swoje cele geopolityczne i najprawdopodobniej poszczególne kraje Europy Środkowo-Wschodniej, jak to dalej pójdzie, wpadną znowu w zależność od niej. Tyle. Wszystkiego dobrego Państwu życzę, przede wszystkim myślenia i spokoju.